Dzień dobry. W tym filmie omówimy, jak zarządzać wymaganymi polami dla ofert, zapytań i klientów. Wymagane pola odgrywają istotną rolę, zwłaszcza w kontekście eksportu ofert do portali ogłoszeniowych, które nie opublikują oferty bez podania określonych informacji, takich jak lokalizacja nieruchomości, cena, powierzchnia, liczba pokoi, opis czy zdjęcia. Ustawienie pól jako wymaganych pozwala również zadbać o kompletność danych w IMO, zmuszając agentów do uzupełnienia kluczowych informacji przed zapisaniem oferty. Jeżeli jesteś użytkownikiem IMO z uprawnieniami administracyjnymi i chcesz zarządzać wymaganymi polami, kliknij w głównym menu Administracja, następnie Wymagane pola. W przypadku ofert wybierz najpierw kategorię nieruchomości, dla której chcesz skonfigurować wymagane pola. Po jej wybraniu aktywne staną się pola Lokalizacja, w którym określisz wymagany poziom lokalizacji oferty, oraz Wymagane pola, zawierające domyślnie pola wymagane przez portale ogłoszeniowe. Aby dodać nowe pola wymagane, kliknij w Wymagane pola i wybierz je z listy. Usuwanie odbywa się analogicznie poprzez odznaczenie nazwy pola z listy lub kliknięcie w ikonkę krzyżyka umieszczoną obok danej nazwy. Aby odznaczyć wszystkie pola wymagane, kliknij ikonkę krzyżyka na końcu pola. Kliknij Zapisz w prawym dolnym rogu przed zmianą kategorii lub zakładki, w przeciwnym razie stracisz niezapisane zmiany. Wymagane pola w formularzu edycji oferty będą oznaczone gwiazdką oraz czerwonym obramowaniem pola. Nieuzupełnienie tych pól zablokuje zapisanie oferty oraz spowoduje wyświetlenie stosownego komunikatu. Zarządzanie wymaganymi polami dla zapytań, klientów oraz firm odbywa się analogicznie. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi treściami, pamiętaj o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Dziękuję.